Kto mieszka szczęśliwy, odwiedza kto żywy i lubi toruńskie miasto.
Podczas uroczystego podsumowania zaprezentowali się gospodarze, maluchy z przedszkola miejskiego nr 13. Przygotowali spektakl, w którym znalazło się sporo toruńskich wątków.
W tej bajce pszczółki tańczą. Pszczółki biegają szybko i na paluszkach. My graliśmy promyki razem ze słońcem. Tańczyliśmy taniec robotów.
To już 15. edycja przeglądu teatralnego organizowanego przez Przedszkole Miejskie nr 13. Ideą festiwalu jest upowszechnianie edukacji teatralnej wśród najmłodszych.
Że edukacja poprzez teatr, poprzez pobyt w teatrze, ale także przez to, że dzieci same mają okazję występować, je ośmiela, czyli rozwija ich emocje, które w tej chwili są jakby bardzo ważnym etapem w rozwoju dziecka.
Praca z wierszem, z opowiadaniem, gdzie dziecko osłuchuje się, ale też ma możliwość uczestniczenia w tych wszystkich formach, jest nieocenioną sposobem, metodą, jest bardzo ważnym czynnikiem w jego rozwoju, zwłaszcza kształtowania mowy, pewnego poczucia estetycznego, w ogóle wartości wszelkiej.
To moje miasto, to moje miasto, to tutaj mieszkać, bawić się chcę.
W tegorocznym przeglądzie wzięło udział 10 grup teatralnych z toruńskich przedszkoli. Podczas uroczystego podsumowania turnieju nie zabrakło dobrej zabawy i oczywiście jubileuszowego tortu.